Okej, ziomeczki, no i uznałem, że tylko na takie jajko nas stać, więc wywaliliśmy całe. I sobie jedziemy po prostu.
O, chwilę, bo mnie... Chwilę, tędy idziemy, czy którędy?
Odwróć się. Mieliśmy iść w tamtą stronę.
Aha, no tak. No tu... Kurde, no, a! Tak?
Lewo bardziej.
Le. E.
Co to jest?
<laughs> E. Czy to... E!
Góra diamentowa!
<laughs> Co? Ej, skąd to się wzięło? No kto nam teraz będzie?
Piesek.
<laughs>
<laughs> Kop to. <laughs>
Ja cię... Ja! Ej, skąd to? Aż...
Kopiemy diamenty!
Ej, chwila, chwila.
Aż nas laguje.
Ile te... Jakie... Ła! Ła! Ła. Jakie to głębokie? Tam są jeszcze... Ja jestem w raju! Ty, jak to się...
Kop!
Kopię diaksy, kopię diaksy.
Czekaj.
A co ty robisz?
Okej, ziomeczki, dzisiaj wam pokażemy, jak budować taki świat, co był przed chwilą właśnie na naszym intrze.
No takie.
Okej, zaczynajmy.
Dobra, idziemy na nasze mody. Oczywiście mam to po angielsku, więc będzie trochę trudne.
Większość ma po angielsku.
No właśnie, customize. No nie, mam po polsku. Customize. Klikamy tutaj i tutaj mamy wszystko. Tutaj mamy wszystko. Dungeony.
Działa to na 1.10.2 na pewno.
No wszystkie to działa. Tylko Szczypiorek dopiero dzisiaj to odkrył dzięki mnie. On był w kiblu, ja to wszystko robiłam.
Nieprawda? <laughs>
Prawda.
To ja to odkryłem!
Nieprawda, on kłamie. Dobra, my piszemy wszystko na zero oprócz dungeonów, bo my lubimy dungeony. Ten. Bierzemy jakieś biomy, możemy sobie ustawić.
Nie, wyłącz.
Wyłączymy biomy. Okej, zostają, wioski też. Mhm. Następna strona i tu właśnie dzieją się nasze cuda.
Wszystko wyłączamy oprócz diamentów.
Właśnie, my tu bierzemy diamenty na maksa. I jeszcze to, że w ogóle diamenty się spełniły na zewnątrz, bo my to dwa światy robiliśmy.
I nie udało się.
<laughs> Bo byliśmy głupi i zapomnieliśmy ustalić koordynatów, gdzie mają się pojawiać. I dwa razy byli, bo myśleliśmy, że gra nas troluje i chcieliśmy nagrać, się nie udało. Dobra.
Ale dużo tego.
No dużo, dużo. Ale na szczęście nie ma wszystkich bloków. Jakby było wszystkie.
Wiesz, ile jest ich? W Minecraft?
Wiem. Jeszcze jakby no, dirta też nie chcemy. I koordynaty na losowe.
Byleby duże.
No nie muszą być duże, bo wiesz. Tak, żeby diaksy miały swoją... No, tutaj to jest to samo, co wcześniej. Tutaj jakbyście chcieli latające lawy.
Nic.
Wiecie, my tego nie ustawiamy. My robimy diaksowy świat, więc done.
Done. Danonki!
Danonki.
Done. Danonki.
Tak, znowu danonki. I Create New World.
I trochę się dłużej buduje, ale opłaca się.
World. Opłaca się czekać.
Bo macie 120 diamentów!
Tak, my w ciągu 2 minut mieliśmy chyba 2 staki diaksów.
Tak, dwa staki. Na kreatywie jeszcze pokażemy trochę coś o tym świecie.
No, oj, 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 jak tu ładnie teraz. Nie.
I nie zawsze się właśnie zrespicie, zawsze, u nas zawsze są potwory.
No. O, i proszę bardzo.
O. I weź się może kop tam, gdzie znajdziesz to tak bardziej w pośrodku, wiesz, jak to kiedyś robiliśmy.
Poczekaj, bo jak to wygląda?
Jeszcze się renderuje.
No właśnie. Ale tu tak brzydko wyszło. Ale nie, teraz... Ale patrz, to jest taka dziura. O, teraz pierwszy raz mam taką dziurę. To wielka dziura. Nie, kiedy robiłam za pierwszym razem ten świat, gdzie były tylko te...
No i wypchnijmy potwory, bo one lagują, sorry.
No. A za pierwszym razem, jak zrobiłam ten świat, jaki szczypior miał w ogóle minę. Ale wtedy nie tylko diamenty.
Diamentową!
Tam były jeszcze lapis lazuli, złoto, wszystko tam było. Oprócz innych, bo tylko te surowce były. To wtedy ładnie wyszło, nie to co teraz. I diaksy.
I patrzcie, kopiesz się i co chwilę masz...
Nieprawda. Dzisiaj złom... On się
Dzisiaj mam nie farta!
A ja dzisiaj po prostu mam takie szczęście i zaraz się wkopię. No. No, ja!
Ale <laughs> lagi!
<laughs> Nie da się latać. Poczekaj, nie, nie, bo nie chcę. Nie wyjdziemy teraz. No, no. Daj, to ja znajdę taką fajną dziurkę. Jak tak z moim zaopatrzeniem. Dużo diaksów będzie tu. Tu. To jest małe, tylko nie, to idziemy tu.
Też jest mało.
Nie, za pierwszym razem świat był lepszy. Ale wszędzie macie diaksy. Ty, jakie nudne normalnie gadamy tylko o diaksach. O, o, o. I kobel.
Ale wtedy może być nawet do bedrocka diamentów, nie?
Tak. Weźmy się teraz wkopnę.
A my ustawiliśmy chyba, że diamenty będą bardzo wysoko.
No.
To dlatego.
Nie, wcześniej mieliśmy lepszy świat.
Okej, no ziomeczki, tak więc my się już żegnamy na diamentach.
Poczekaj, wyjdę. O, tu. Tu będziemy kończyć. Na diaksach.
Okej, to nara! Nie, co ja zrobiłem?
Dobrze zrobiłeś.